Sportowe emocje, zacięta rywalizacja i ciekawa trasa. Tak można krótko podsumować Super Sprint o Puchar Wójta Gminy Jodłowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy organizowany przez Automobilklub STOMIL w Dębicy. W zeszłą niedzielę można było obserwować zmagania dwudziestu dziewięciu ścigających się pojazdów na drodze Zagórze-Zwiernik. Ta kilkukilometrowa trasa, przemierzana przez rajdowców trzy razy, została wybrana ze względu na wąskość i krętość, jaką się cechuje.
Adrenalina. Bo doskonalić swoje umiejętności w jeździe. Żeby później mieć w warunkach drogowych lepsze po prostu panowanie nad samochodem.
Nie wiem, chyba <laughs> kręciołek w głowie. <laughs> No to lubię to. No dość kręta. <laughs> Dużo zakrętów, takich niespodzianek, bo tu są takie, ten przeszczyt jest taki dziwny, takie, że spróbujemy.
Trasa ta w Jodłowej jest bardzo wymagająca, jest y, ładnie skonfigurowana, jest ciekawych kilka odcinków krętych, które zawodnicy uwielbiają. Z naszej strony jako zabezpieczenia y, dokonaliśmy w sposób prawidłowy, rzetelny, jest trasa bezpieczna. Dzięki uprzejmości wójta gminy Jodłowej, pana Jana, Jana Janigi, jesteśmy już drugi raz na tym odcinku i chcemy być na kolejnych odcinkach w gminie Jodłowej, gdzie są trasy bardzo atrakcyjne.
Super Sprint o Puchar Wójta Gminy Jodłowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy był zarazem drugą rundą Mistrzostw Okręgu Rzeszowskiego w Supersprincie, jak i pierwszą rundą Mistrzostw Galicji w Supersprincie. Jednak nie będzie on ostatnią tego typu imprezą, której można oczekiwać w naszym regionie.
Jesteśmy w gminie Jodłowej po raz kolejny. W tamtym roku we wrześniu robiliśmy odcinek, nie w tym miejscu inny, no ale w tym, te, tym razem zrobiliśmy inny, żeby urozmaicić. Chociaż ten odcinek już szedł trzy lata temu na rajdzie Stomil. Myślę, że odcinek ciekawy dla, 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 dla zawodników. Planujemy jeszcze trzy rajdy. Jeśli nam oczywiście sytuacja pozwoli, no to je zrealizujemy. Na pewno gdzieś w okolicach Pilzna. Prawdopodobnie też w, ok- w, w okolicach w powiecie ropczycko-sędziszowskim, gmina Glinik, gmina Wielopole Ropczyckie, miejscowość Glinik. No i zobaczymy jeszcze, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Cieszę się bardzo, że po ośmiu miesiącach od poprzedniego rajdu e, Automobilklub STOMIL w Dębicy e, zaprosił e, zawodników do malowniczej gminy Jodłowa e, na, na znanej już trasie, bo już na tej trasie wcześniej odbywały się wyścigi. Wydaje mi się, że trafa, trasa jest ciekawa, bardzo dobrze przygotowana i zawodnicy mogą sprawdzić swoje sportowe umiejętności. Oczywiście dostarczając nam, kibicom, Niesamowitych emocji, wielu atrakcji i życzę, by, by zawodnicy sprawdzili swoje umiejętności, ale żeby to zrobili w sposób bezpieczny dla siebie, jak i dla kibiców. Życzę udanego wyścigu.
Trasa Zagórze-Zwiernik dała się poznać już wcześniej jako doskonałe miejsce do urządzania wyścigów. Tym razem oprócz sportowych wrażeń kibice i kierowcy mieli okazję poczuć też te inne, mniej przyjemne. Droga okazała się na tyle wymagająca, że nie wszystkim udało się szczęśliwie ukończyć rajd.